Urodziła się w roku 1928. Mówili na nią Inka. Miała mocno zakorzenione w sercu wartości patriotyczne. Jej ojciec przeżył Syberię. Matkę zabiło gestapo. Wiecie, jak bardzo musiało być poranione jej serce? Przedstawiam wam Danutę Siedzikównę.
Wszystko zaczęło się po wstąpieniu w szeregi Armii Krajowej i złożeniu przysięgi. Ależ wtedy biło mi serce i łamał się głos. Najpiękniejszy dzień w moim życiu. Pamiętam tę przysięgę do dziś. W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Marii Panny, Królowej Korony Polskiej, kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia, i przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego. Prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej i rozkazom naczelnego wodza oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej będę względnie posłuszna, a tajemnicy niezłomnie dochowam, cokolwiek by mnie spotkać miało. Tak mi dopomóż Bóg. Miałam działać jako sanitariuszka, ale uznałam, że to za mało. Pragnęłam czegoś więcej, więc związałam się ze szwadronem Łupaszki.
Zdrajców jednak nie brakowało. Ten ciągły lęk, strach. Ale pomimo niebezpiecznej sytuacji w kraju nie poddawałam się. Pragnęłam walczyć o wolność swoją, przyjaciół, wszystkich Polaków. Nie wahałam się poświęcić życia w obronie mojej ukochanej ojczyzny, jak moi rodzice. Ktoś mnie w końcu wydał i zostałam aresztowana przez UB. Umieścili mnie w pawilonie piątym więzienia w Gdańsku jako więźnia specjalnego. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak wielka była ich podłość. To był koszmar. Podczas śledztwa byłam bita, poniżana, nazwali mnie nawet dziwką. To nieprawda. Postawili mi sfałszowane zarzuty. Ale ja zachowałam godność do końca. Postąpiłam tak, jak trzeba. Potem była już tylko ciemna piwnica, a przede mną pluton egzekucyjny. Obok mnie stał zagończyk. Rozstrzelali nas strzałem w głowę. Miałam wtedy tylko 18 lat. Nie zdradziłam. Byłam wierna do końca i zrobiłam to dla przyszłych pokoleń.